Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas, to już jest dzień ósmy. Dzisiaj mamy niedzielę i w ogóle zaczynam dzisiaj nagrywać dużo później niż normalnie, ale nie było nas wcześniej w domu i stwierdziłam, że jak wrócimy, no to już na spokojnie się do Was odezwę, ale ogólnie mieliśmy szybciej wrócić, no ale wyszło tak, że wróciliśmy trochę później, więc dopiero teraz zaczynamy Vlogmas. Dzisiaj w ogóle mamy w planach jechać na jarmark bożonarodzeniowy, właśnie u nas jest taki mały. I on tylko kilka dni jest tak naprawdę, chyba zaczął się w czwartek, o ile dobrze kojarzę. I do dzisiaj jest, więc dzisiaj jest ostatni dzień, żeby pojechać. Ja nigdy w sumie tutaj nie byłam na jarmarku, on jest taki mały ogólnie. 2 tygodnie temu byliśmy w Bydgoszczy, tam już jest większy i było naprawdę pięknie. I ogólnie jeszcze chcieliśmy w tym roku jechać do Gdańska i Torunia, ale nie wiem, czy nam się to uda, bo jak wiecie, już czas ucieka i za niedługo będą święta, a te jarmarki, z tego co pamiętam, są do 22 grudnia tylko, więc nie wiem, czy się wyrobimy. Ja tak naprawdę nigdy w Polsce nie byłam na takim jarmarku, więc dla mnie to jest frajda. W Bydgoszczy było bardzo fajnie. Zobaczymy, jak będzie tutaj właśnie u nas, chociaż tak jak mówię, ten u nas jest mały. I mam nadzieję, że uda mi się Was zabrać ze sobą, bo ogólnie chcę zabrać tą małą kamerkę sportową. Dawno nią nie nagrywałam w sumie i nie wiem, czy baterie są naładowane. Jeżeli nie są, to niestety będę musiała wziąć albo aparat, którym nagrywam, no albo Was nie zabrać. A chciałabym Was zabrać. Także zobaczymy. Ogólnie słuchajcie, jeżeli chodzi o wczorajszy vlogmas, to pojawił się bardzo późno. Ja myślałam, że jednak będzie trochę szybciej, ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o sam montaż, to nie było aż takiej tragedii. Wszystko mi się tam udało przyspieszyć i w ogóle ogólnie myślałam, że będzie dużo dłuższy, a wyszło ponad 11 minut, więc nie było tragedii. I też się obawiałam o muzykę, bo tam, gdzie pokazywałam Wam dom, to wiecie, podłożyłam muzyczkę i w tym programie <laughs> tego nigdy nie robiłam, więc się obawiałam, ale wszystko fajnie, sprawnie poszło. Natomiast pojawił się problem, jak zaczęłam go wrzucać na YouTube'a, bo wiecie, zaczęłam wrzucać, poszłam oglądać film i po 40 minutach stwierdziłam, no to już chyba się wrzucił, nie? Ja patrzę, a tam dopiero 23% i jeszcze mi pokazywało godzinę 40 i w ogóle to się nie ruszało, więc anulowałam wrzucanie, wrzuciłam jeszcze raz, no i wtedy było 20 minut, już był <clears throat> wrzucony, no ale jednak czas stracony, także wczorajszy vlogmas niestety pojawił się bardzo późno.
Zastanawiam się, czy jest ostrość, bo w podglądzie tak wygląda, jakby nie było. No ale zobaczę, jak będę montować. Ogólnie zapomniałam ubrać opaski, ale mam ubrane kolczyki. Świąteczne czapki Mikołaja. Wróciliśmy do domu. Powiem wam, że zimno jest i pod koniec zaczęło trochę padać. Ale tak ogólnie nie padało. Było naprawdę super. Ogólnie to taki mały jarmark, jak wam mówiłam. No i dzisiaj był ostatni dzień, właśnie o 18 był koniec. Ogólnie była scena i na scenie był zespół, słuchajcie, z Zakopanego, także naprawdę fajnie było. Zrobiliśmy sobie taki spacer długi. Nagrałam coś wam, ale tak naprawdę nie wiem, jak to wyszło, bo jednak wiecie, było ciemno, więc nie wiem, jak to wyjdzie, jak będę montować. Zobaczymy, mam nadzieję, że coś tam widać. I ogólnie przed wyjściem sprawdzałam baterię. Miałam to w ogóle wczoraj zrobić, ale zapomniałam.
No i 3 baterie były rozładowane całkowicie, ale czwarta okazało się, że była naładowana. I niby pokazywało, że jest w pełni naładowana, ale okazało się, że nie była w pełni. No ale coś tam udało mi się nagrać, więc mam nadzieję, że coś wyszło. W ogóle dzisiejszy vlogmas chyba będzie bardzo krótki, bo chcę go dzisiaj szybciej skończyć i zmontować, bo wczoraj niestety późno się pojawił, więc dzisiaj bym chciała trochę szybciej go Wam wrzucić. A i ogólnie jeżeli chodzi o te lampki na zewnątrz, co Wam mówiłam, że są te śnieżynki solarne, to one jeszcze się nie naładowały. Znaczy dzisiaj jak wróciliśmy i już tak było, się robiło ciemno, to sprawdziliśmy, to świeciły normalnie. Ale po chwili, jak już się zrobiło rzeczywiście ciemno, to było widać, że tam się świecą delikatnie, ale <clears throat> nie za mocno, a teraz jak już wróciliśmy, to już <clears throat> w ogóle nie świecą, więc potrzebują chyba więcej czasu, żeby się naładować. Przynajmniej mam nadzieję, że tak będzie, a nie, że się zepsuły, bo szkoda by było, bo ładnie wyglądały. Czas na kalendarze. Zaczynamy. Ósemeczka dzisiaj. Chciałam powiedzieć siódemeczka, ale nie, ósemka. I tutaj ósemka jest wąska, więc pewnie będzie albo jakiś pędzel, albo jakaś kredka. Zobaczymy. O, coś mi się tutaj już rozerwało. Także fajnie. Mamy kredkę. I jest to kredka. Ogólnie jest napisane, że jest to Makeup Pencil. Więc podejrzewam, że to jest po prostu do oczu, taka brązowa. 0,5 grama i słuchajcie, ona też ma strzałkę tutaj. Taka w sumie bardzo ładna. Ona jest taka świecąca, nie wiem, czy to będzie widać. Bardzo ładna. Z takim połyskiem. Spa. 8. Ósemka jest malutka. Co ty tak szczekasz? Co szczekasz, Maksio? Mamy zapychacz. Też przyklejony. I ciężko to oderwać. Chyba zaraz mi się przewróci.
Mamy, słuchajcie, takie cyrkonie złote od malutkiej do większej. To akurat fajne, bo się przyda mi do paznokci. Ósemka. Uuu, tutaj jest ósemka duża. Zobaczcie, tu jest ósemka. Może będzie coś wow. Ale ten kalendarz naprawdę ciężko się otwiera w przeciwieństwie do tamtych. O, dobra, idzie. Coś wow. Zapychacz. Duży, ale zapychacz. Bo mamy tutaj po prostu lusterko. I Sinsay. Ósemka też jest spora. I to naprawdę. Słuchajcie, zobaczcie. Ale lekka, jakby tam w ogóle nic nie było. Uuu, co to jest? Mamy takie serduszko. I to się wkłada na palce ogólnie. I myślę, że to jest myjka do buzi taka, wiecie. Także fajny gadżet. Znaczy ja używam ogólnie tej sonicznej swojej. Ale czemu by nie? Można przetestować. Ogólnie powiem Wam, że jeżeli chodzi o dzisiejsze okienka, to jestem w sumie zadowolona z wszystkiego. Bo <clears throat> nawet te dwa zapychacze, lusterko i to, no to jest przydatne ogólnie. To zużyję do paznokcia, lusterko zawsze się przyda, czy nawet do torebki wsadzić. Także dzisiaj jestem zadowolona z okienek. Mam nadzieję oczywiście, że będzie tylko lepiej i że 24 będzie coś wow, bo 6 nie było, jak wiecie. To by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Dzięki bardzo, że byliście. Trzymajcie się ciepło i widzimy się oczywiście jutro. Pa, pa!